Cześć, witam Was na kanale Convers Vlog, a w dzisiejszym odcinku kontynuacja prac przy studni. E, ostatni filmik cieszył się dużym powodzeniem, ponad dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń na ten moment. Dzięki Wam wszystkim. E, z tego też tytułu postanowiłem nagrać kolejną część prac, jakie tu chcę wykonać. E, jak widać, e, lubicie takie rzeczy oglądać, a skoro lubicie, no to ja mam jeszcze lepszą przyjemność i frajdę Wam taki materiał przygotować. E, a co dokładnie będę tutaj robił? E, Widzieliście na ostatnim nagraniu właśnie hmm, studnię, jak montowałem tam pompę głębinową. Dodatkowo jest tam też pompa, e, która napędza linię kroplującą e, o wydajności tysiąca litrów. E, I w tym momencie chciałbym po prostu tutaj ogarnąć ten pierdolnik. Mam prąd na działce, nie muszę korzystać z agregatu i te kable nie muszą tak tutaj straszyć po prostu. Jaki mam plan? E, przeniosę tą studnię, a w zasadzie nie przeniosę, tylko e, zabuduję. Będzie to polegało na tym, że wykopię tu dziurę na pół metra głęboką i wkopię taką rurę karbowaną F I czterysta siedemdziesiąt pięć z deklem. Także będę miał tu równiutko, będzie po prostu ta kratownica betonowa plus dekielek, estetycznie i bezpiecznie, nikt mi nie zapieprzy tych pomp tutaj, jak mnie nie będzie na działce. Dodatkowo przewody zostaną poprowadzone pod ziemią tym oto kablem ziemnym, aż tam pod koniec, w zasadzie pod istniejący na ten moment kibelek. I tam będzie miał małą skrzyneczkę, w której będzie instalacja pod przyszły kibelek i też sobie poprowadzę zabezpieczenie do skrzynki rozdzielczej. Będzie to osobne zabezpieczenie w razie czego na osobnej różnicówce. Wiadomo, tu jest woda, tu jest pompa, nie chcę ryzykować jakiegoś tam porażenia, a przy okazji nie chcę wyrzucić zasilania w całej chatce. Będzie alarm, będą różne rzeczy, więc no, warto to dobezpieczyć na osobnej nitce. Dodatkowo tutaj wyprowadzony będzie, przeniesiony w zasadzie ten rurek, ta rurka z przyłączem pod wodę, a będzie z boku estetycznie skitrane. Więc tak. W przyszłości będę chciał jeszcze wyprowadzenie jedno pod wodę zrobić do linii nawadniającej, jedno drugie, czy też pod sam wąż z drugiej strony, żeby nie musiał takiego długiego węża targać, po prostu się będę przepinał, ale to już praca na kolejny sezon. W tym sezonie postanowiłem ogarnąć to przed zimą po prostu, żeby już tu był porządek. I w pierwszym etapie prac będę demontował właśnie te betonowe płyty. Tutaj sobie miejsce zrobię pod wykopanie rowu i będę półmetrowy rów kopał. Przez sześć metrów prawie przez całą działkę, znaczy przez całą długość domku i tu pod tymi płytami chodnikowymi, żeby schować kable. I tutaj przygotować już pod rurkę P trzydzieści dwa. Także co, zapraszam Was do materiału. Mam nadzieję, że mi wyjdzie jakoś ładnie to pomontować. Słuchajcie, pierwszym krokiem, e, jaki muszę zrobić, żeby zacząć jakąkolwiek pracę, jest określenie, w jaki sposób poprowadzę kabel. Jest to mega istotne, żeby później sobie nie dokładać roboty. Jak widzicie, mam tutaj skrzynkę. Na razie jest rozbebeszona, bo jest dopiero poszyta przeze mnie i elektrycy jeszcze sprawdzali, czy jest wszystko ok. Ale tak to zostawiłem, ponieważ chciałem tą studnię zrobić. Dlatego tak, do skrzynki chciałbym podejść swoim kablem od góry. I kabel w ogóle puścić sufitem. I jak widzicie, tu mam taką beleczkę, jedną, drugą. I do tych beleczek się przypnę. I kabel bym chciał puścić tak, od skrzynki poprzez tą beleczkę, tą beleczkę, tą beleczkę, tą beleczkę, tą beleczkę, aż do końca. I po prostu po ścianie w dół. Sorry, tu bałagan. <laughs> I to jest raz, dwa, trzy, trzecia beleczka z tej strony od lewej. I teraz patrzcie. I trzecia beleczka od lewej stała się trzecią beleczką od prawej, czyli w tym miejscu, zaraz przy hotelu dla murarek. I po prostu tutaj będę szedł w dół. Bęk. I jak widzicie, tu jest beton. Bloczek podpierający konstrukcję. I akurat tak mi wychodzi, że ta beleczka jest w takim miejscu, że jak się przewiercę przez podłogę, o tutaj, to minę ten beton i będę centralnie do belki miał pionowo w górę. Także zabieram się do roboty i uprzątam po prostu drogę, czyli te płyty, które ostatnio tak mozolnie układałem. Ok. Na razie zacznę tutaj kopanie. Te płytki później sobie wyciągnę. Na razie nie będę tu robił przeszkód, żeby było łatwiej się przemieszczać po prostu. No co, ja się zabieram za kopanie. O, już widzę, będzie ciężko, korzenie są sosny. Także co, no nie, chyba nie ma sensu pokazywać wam, jak sapię i się męczę. No i patrzcie, wykopałem rowek gdzieś o głębokości czterdziestu centymetrów. Eee, tak jak stwierdziłem, nie ma co się szarpać, tam są takie korzenie pod spodem, zresztą wam pokażę. Patrzcie, to z tej sosny tutaj. Masakra jakaś się przebić przez to, stwierdziłem, że nie warta świeczki, tak to jeszcze będzie na tym warstwa płyt takich ażurowych, czy też takich pełnych, więc sobie odpuszczam, zawsze te parę centymetrów wyżej będzie. Zresztą to jest osłonięte miejsce, patrzcie, jaki to jest piach suchutko, więc raczej to nie będzie mi tu przemarzało. Doleciałem do tego miejsca i w tym miejscu już muszę wyjąć jedną płytę. Ja ją w taki sposób, oto teraz wyjmę. O, podważę sobie szpadelkiem. Muszę ją wyjąć, żeby tu po prostu trochę większy otwór wykopać, żeby zmieściło mi się i kabel, i wąż od nawadniania. Ten P E trzydzieści dwa niebieski. O, będę musiał tak wysunąć. O, elegancko wyjdzie. Czy nie wyjdzie? No wyłaź. O, dobra.
To sobie obczyścić lekko trzeba. No. Płyta na razie na bok, bo ona wróci na swoje miejsce. I w tym miejscu muszę po prostu nieco większą jamę wykopać, żebym po prostu tutaj ta rurka weszła, żeby to się trzymało. Ok. Dobra, do tego miejsca na razie wykopię. I powoli zacznę wprowadzać kabel. Jakbyście chcieli takie rzeczy robić, to musicie zwrócić uwagę, żeby kabel, który kupujecie, był certyfikowany do kładzenia w ziemi, czyli bezpośrednio w gruncie. Jest to kabel ziemny. On poza tym, że ma taką brązową osłonkę z tworzywa, które jest bardziej odporne na jakieś tam uszkodzenia mechaniczne, to jeszcze w środku ma dodatkowo taki szary płaszcz. I ten kabel jest właśnie przystosowany do takiego celu, żeby go zakopać w ziemi bez peszla, nawet bez niczego. Ja tutaj nie przewiduję żadnych prac w przyszłości. Tu ma być po prostu tylko prąd dociągnięty do chatki. Dlatego też pozwolę sobie ten kabel tak po prostu tu pociągnąć. Tutaj oczywiście zapas, żeby nie zabrakło później przy przeciąganiu. Bo zawsze go można obciąć nieco. Dobra, ale tu trzeba będzie jeszcze podkopać troszkę pod chatką. Tak, dlatego, żeby było więcej lepiej. Dobra. I ten kabel tutaj trzeba umieścić. Ja go mam tyle akurat, że pod studzienkę starczy. Już sobie zmierzyłem. O. Idę sobie grabki wezmę, będzie mi łatwiej to po prostu zasypywać. I widzicie, nie byłbym sobą, gdybym nie wymyślił czegoś po drodze, nie zmienił planów. Znalazłem jeszcze taki wąż, szesnastkę. To jest wąż do łączenia linii kroplujących. On nie ma dziurek. To jest wąż jednolity, którym właśnie łączyć można takie odcinki, e, gdzie nie chcemy, żeby ta linia działała i nawadniała nam teren. Ja pomyślałem, że ja w sumie ten wąż mógłbym też tu wkopać i sobie tą linię, która idzie tu wzdłuż płotu, puścić pod ziemią tędy. Nie wiem, czy to zadziała, czy on się gdzieś jakoś nie zgniecie pod ziemią, oby nie. Ale postanowiłem spróbować i po prostu tego węża sobie tam kawałek wypuszczę. O, to jest obcięty kawałek, więc ten nie. Tu jest nieobcięty. Tego węża sobie wypuszczę i zobaczę. No najwyżej będzie nad kablem, to będzie mi łatwiej zidentyfikować, jakbym gdzieś chciał wykopać, czy tam kabel jest, czy nie. Dobra, tu sobie lekko rozciągnąłem te przewody, już tam nie zawracałem wam głowy. Oto pierdoła, nie ma co pokazywać, po prostu trzeba to wyrównać, żeby łatwiej było zasypywać. I tutaj sobie w tym momencie grabkami lekko dociskam, podsypuję, tak po prostu, żeby na dnie wykopu mi się to wszystko znalazło.
Lekko przyciśnięte, nie wstanie, nie podniesie się, a ja będę mógł sobie tutaj dalej zasypywać już, nie? No i do tego miejsca sobie to po prostu tu o tak przysypię. Słuchajcie, dłuższą chwilę później uporałem się z kopaniem rowu. To jest miejsce, w którym ostatnio skończyłem i tutaj po prostu doleciałem do studni. Studnię musiałem obkopać naokoło, na głębokość co najmniej pięćdziesiąt centymetrów i na średnicę pięćdziesiąt centymetrów, z uwagi na to, że będzie tutaj ta rura karbowana wkopana. Na ten moment tej rury jeszcze nie mam. Na ten moment tej rury jeszcze nie mam, nie dotarła, aczkolwiek miała dzisiaj być, no niestety firma kurierska nie dowiozła. Dlatego na dzisiaj kończę pracę i wrócę tu w kolejny dzień, jak już ta rura do mnie dotrze, po prostu będę kontynuował. Dużo nie zostało, trzeba po prostu tutaj wkopać rurę, położyć przewód i popodpinać wszystko. Tutaj też włącznik poprowadzić do pomp. Także na zewnątrz będzie chwila pracy, a tymczasem idę do środka, poprowadzę sobie przewód już, przygotuję, aby mieć tam już gotowe wszystko i tylko wpiąć się tutaj, żeby mi to działało. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. <clears throat> Tutaj już widzicie, nawet przykręciłem panel z uwagi na to, że mam skrzynkę kompletną złożoną. Przewód sobie wypuściłem tutaj górą. Tu jest po prostu belka taka i z puszki poprowadziłem, wypuściłem go peszlem. I ten przewód będzie szedł sobie tu, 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 aż tam. Widzicie, na razie na krótko ten przewód jest tutaj spięty, majta się, będę go mocował, ale tak musi być z uwagi na to, że chciałem po prostu przetestować jedną rzecz. A co chciałem przetestować? Już Wam pokażę. A to jest co chciałem Wam pokazać na zewnątrz. Włącznik. <clears throat> Tutaj mamy dwa przyciski, aby uruchomić pompy. Poprowadzony jest przewód i wszystko jest wpięte w takiej oto hermetycznej puszce. Tak, podgoniłem trochę, nie pokazywałem Wam tego, a to też dlatego, że e, słuchajcie, są ludzie, którzy oglądają internet i naśladują to, co się tam dzieje. Nie chcę mieć kogoś na sumieniu, kogoś, kto będzie próbował, naśladując mnie, sobie podłączyć taką puszkę e, z pompami i z włącznikiem. E, pokazałem Wam, że zrobiłem, że to działa, ale no, no nie pokażę, jak to jest zmontowane w środku, sorry. Jak ktoś e, czuje się na siłach i umie takie rzeczy robić, niech sobie robi, ale ja tu to tutoriali żadnych nie robię i nie biorę na siebie tego, że ktoś będzie grzebał w prądzie. Także tyle ode mnie. I co? Pokażę Wam kolejny zakup, który w końcu dotarł.
To jest ta rura, na którą czekałem właśnie. Przy okazji parę złączek, niebieska rurka, żeby wyprowadzić zasilanie wody kawałek dalej od studni. Ta rura ma czterysta siedemdziesiąt pięć milimetrów średnicy zewnętrznej, czterysta dwadzieścia pięć wewnętrznej. Zakończona jest oto takim deklem certyfikowanym, że można po nim motocyklem niby jeździć. Zobaczymy. Rura karbowana, karbowana dlatego, że była nieco mocniejsza niż gładka, pół metra długości. Tą rurę będę wkopywał właśnie do tej dziury, którą tam mozolnie wydłubywałem, ale najpierw chyba przydałoby się tutaj ogratować lekko. Ok, mam kamerę na głowie, będzie mi teraz zdecydowanie wygodniej wam cokolwiek pokazać. Takie oto mam ostrze, które tutaj pomoże mi e, zatępić tą krawędź po cięciu tej rury, bo też te rury sześciometrowych odcinków albo dwunastometrowych obcinają. O, i od razu ta krawędź jest mniej ostra. Ja jakoś tak z przyzwyczajenia już takie rzeczy lubię mieć estetycznie zrobione. O. I elegancko. Przymierzę sobie jeszcze ten włas. Git malina, wam powiem. Teraz sobie tylko wykręcę te śruby i lecę montować rurę w ziemi. Dobra, słuchajcie, pierwsza przymiarka. Na razie dekiel zdejmę i wsadzę samą rurę do ziemi. Zobaczyć, jak ona mi tutaj leży i czy ona tu siedzi dobrze na odpowiedniej głębokości. O, jest nieźle. Tyle powiem. Na pewno trzeba będzie tą rurę obciąć, skrócić. O, i będzie elegancko tutaj. Słuchajcie, szybkie podsumowanie tego, co do tej pory zrobiłem. Na ten moment mam tak, częściowo osadzoną studzienkę. Studzienka jest już zrobiona na gotowo, łącznie z podłączeniem wszystkiego, co powinno w środku być. Tutaj możecie zauważyć, na dekiel nakleiłem już taką piankę. To jest jakaś pianka do izolacji połączeń stropów, jakaś tam akustyczna. Ja ją wykorzystałem po prostu, żeby zrobić tak jakby dylatację naokoło włazu. A w zasadzie taką, taki odstęp przy zalewaniu betonem. Nie chcę po prostu, żeby beton był pod sam właz, żeby była niewielka szpara, żeby wygodniej ten właz było wyciągać. I teraz tak, uzupełnię tu ziemię. Ułożę z powrotem te płyty i po prostu naokoło włazu będę musiał je wyciąć i zrobię taką opaskę betonową. Zazbroję, zaleję betonem posadzkowym, będzie taki pierścień, będzie to estetycznie wyglądało, niż jakbym to żwirem zasypał. Też nie będzie mi się tam syf do tej studni za każdym razem, jak ja będę otwierał, sypał.
E, tutaj już mam zasypane. Pierwsze lanie wody robiłem. Tu niestety zruszyłem taśmę teflonową na gwincie. Będę musiał nawinąć jeszcze raz i kranik przykręcić, ale to pierdoła. I tak w skrócie, co? Biorę się do roboty, bo samo się nie zrobi. Jakoś takoś widzicie, idzie do przodu. Podocinałem sobie już tutaj te płyty ażurowe. Obsadziłem w większej części, jedna mi w zasadzie została. Jest tak gorąco, że się nie da naprawdę pracować. Trzeba czekać do wieczora i wczoraj też to wczoraj do wieczora robiłem. Ja tutaj mam płytki już podocinane, poukładane w zasadzie te ażurowe. O, jeszcze jedną muszę po prostu tu wpasować i będę mógł przystąpić do zalewania pierścienia z betonu naokoło włazu. Także po prostu to tak w miarę estetycznie wyglądało. Patrzcie, elegancko, wszystko już tu dopasowałem. Zalałem wstępnie wodą, bo też podsypywałem suchym e, tym betonem posadzkowym pod płyty, żeby to mi się ładnie tam związało i nie przesuwało. E, poubijałem, podobijałem, jest w miarę równo. Przy okazji to, że ta ziemia złapie trochę wilgoci, będzie lepsze dla samego betonu, który mi tak szybko może nie popęka. Mam nadzieję, że nie popęka. E, I okej, jak ja to sobie zaplanowałem robić? Patrzcie. E, wiadomo, że jakieś tam wszystkie wieńce, nie wieńce, czy jakieś rzeczy, które obciążenia mają znosić, warto zazbroić. Ja też nie chciałbym, żeby mi tu zaraz to popękało wszystko, dlatego pomimo, że to jest taki cienki drut, myślę, że robotę powinien zrobić. Ja go tu po prostu umieszczę. O, tak sobie tutaj go umieszczę. E, może to nic nie jest warte, ale według mnie może coś to wnieść pozytywnego. No a jak może wnieść coś pozytywnego, to czemu tego nie zrobić, nie? Wiecie, nie jestem budowlańcem, specjalistą w tych tematach, ale jakieś teorie swoje mam, które warto może przetestować. Czy to warto było, nie wiem, się przekonamy. Dobra, może byle jak, ale ten drut już upchałem. Zawsze trochę lepiej dać niż nie dać. I biorę się za już właściwe tutaj pracę w związku z murowaniem. Tutaj nakleiłem na włazie piankę, która ma mi trochę odseparować ten właz od betonu. Dzięki czemu e, będę mógł ten właz tutaj z takim lekkim luzem wkładać w ten beton. I mam nadzieję, że to będzie fajnie działać i mi się tu ten pomysł sprawdzi. Bo teraz będę mieszał właśnie ten beton. O, tutaj patrzcie, mam wiadro.
Będę go mieszał i już tutaj uzupełnię po prostu naokoło. Dobra. I taką zaprawą będę tutaj o, uzupełniał naokoło te wszystkie miejsca w ten sposób. Dobra, tak wygląda tutaj właz, e, zabezpieczony naokoło betonem. E, tutaj można jeszcze zrobić taki patent, pomimo że jest ta pianka, jak już lekko ta woda siądzie i ten beton zacznie wiązać, można lekko poruszać tym włazem. Wtedy się na pewno nam ta szczelina naokoło zrobi, będzie luźniejszy, ten beton ubity tak po bokach. No i teraz chwilę trzeba poczekać, słońce świeci, więc to raczej szybko się stanie. Beton zacznie wiązać, zacznie zachodzić tam ta reakcja chemiczna i zacznie twardnieć. I gdzie on już będzie taki lekko ścięty, można ten właz wyjąć, żeby po prostu beton już sobie dobrze dosechł i żeby nam niechcący właz tam nie został. I przy okazji właz można opłukać, bo mimo wszystko usyfił się nieco przy pracach. Także co, niech to sobie zasycha, a ja tutaj powoli zacznę wypełniać te kratownice ziemią i żwirem, żeby tu posprzątać. No słuchajcie, ja na ten moment kończę tutaj pracę. Dla Was szybkie podsumowanie. Ja tu muszę jeszcze sobie żwirku dokupić, żeby uzupełnić te brakujące, e, wypełnić te otwory, które zostały. E, tutaj muszę jeszcze sprzątać ziemię. Generalnie taki maintenance. E, na czym kończę pracę? Kończę pracę na tym, że mam zamontowany włącznik do obu pomp, mam zamontowany kranik, e, mam zamontowany właz. Proszę, tu jest studnia, elegancko się prezentuje. Jak widzicie, właz jest z lekkim luzem tutaj obetonowany. Ten beton musi jeszcze dobrze związać, ale jak zwiąże będzie to już elegancko. Tak więc, czy było jakoś tutaj ciężko to zrobić i czy trzeba brać firmę, żeby nam zabudowała studzienkę? Nie, można zrobić to samemu, ile ktoś ma samozaparcia tyle, że szlag go nie trafi w trakcie wykonywania takich prac. No ja się trochę umordowałem, głównie przez upały i przez to, że te płyty nie chciały się wpasować ponownie. Trochę docinania było, ale efekt mnie zadowala. Pozbyłem się studni z tego miejsca. Jest właz estetyczny. Tutaj wypuszczona rurka, na razie wpiąłem nawadnianie, ale domyślnie będzie ta pompa.
I co mam więcej powiedzieć? Wsio! Także co? Jeżeli spodobał Wam się kolejny filmik z takiej części technicznej, albo macie uwagi co do realizacji, dawajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że komuś się taki materiał przydał. Będzie widział przynajmniej, jak takie coś zrobić, bo ja chwilę rozkminiałem, jak taką studzienkę zabudować. No ale efekt nie zadowala, nie poniosłem też nie wiadomo jakich kosztów. Jeżeli chodzi o koszty, to sama studzienka około stu trzydziestu złotych, jest to rura z deklem. No i wiadomo, w zależności od tego, jaką macie studnię, pompę, jakieś złączki, wężyki, rurki, no musicie sobie to przeliczyć, nie jest to nic trudnego, skomplikowanego, wystarczy chwilę siąść i to zaplanować. I co? I do następnego, hej!